Cześć i czołem i witam w kolejnym odcinku z tej oto serii. Znajdujemy się w innej lokalizacji niż ostatnio byliśmy. Znaczy, jak ostatnio skończyliśmy. Kurczę, no nie mogę się wysłowić. Pak. Byliśmy tutaj, a teraz jesteśmy na takich krasnoludzkich wyżynach wokół wioski krasnoludów. O, tak to powiemy. Postanowiłem przejść tutaj, obejść to wszystko dookoła. No i pozałatwiać parę spraw. Powinniśmy znaleźć właśnie w tych jaskiniach, co tutaj będą. Podobno najlepszy miecz w całej grze. Jeśli pójdzie za dużą kasę, przyczyni się do zwiększenia naszego majątku troszeczkę. <laughs> Żarcik. Ale tego, krasnoludzki porter. Widać, że tutaj byli górnicy. Krasnoludzi. Krasnoludowie. Krasno coś. Tak. Jak na razie jestem troszeczkę daleko od tego. No ale cóż. Jedno mnie dziwi, dlaczego tutaj nie ma przeciwników. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Oh yeah. <laughs> Oho. Dziękuję bardzo. Za chwilę dostaniemy chyba najlepszy mieczyk. Tutaj jeszcze pasuje parę zbirów zabić. Chodźcie, no nie krępujcie się, ja muszę tutaj nabić trochę expa. No ale tak, nic. Trzeba przełożyć te kamienie. Tu. Tu. I tu. I tu. Jest. Wejście do jaskini, olbrzymi miecz, identyfikacja na trzecim jest poziomie. Tak, zgarniemy za to tyle kasy, że przebijemy w majątku Gatesa. Billa. No, a na razie, kurde. Chciałem sobie troszeczkę poekspić, a nie no. Kurczę. Chodź tu, dziadzie. O, oho. Mhm. Dostałem to, czego chciałem. Ty, no ale fajny nawet. Bijemy ciula. Dobra. Coś fajnego wypadło? Nie, tylko złoto. Nie no, złoto jest fajne. Nie wybrzydzam.
Jeszcze z dwie takie grupki zbirów by się przydały. Aha, nie włączyłem stopera. Okej. Na wyczucie będę robił. Zakończę odcinek w takim momencie, gdy będą fajne rzeczy pokazane. Tak. Tutaj coś jest, tutaj nic nie ma. Dobra. Czyli wracamy się na dół i idziemy dalej tłuc zbirów. Oho, zbiera się coraz większa polanka. Polanka. Fajna nazwa, Polanka. Polanka. Trochę jak nazwa wódki jakiejś. Do polewania, polankę. Ciekawe. No, gdzie jest to przejście? Ja chcę iść tutaj sobie. Ludzie, proszę. Aha, dobra. Tędy trzeba przejść. Patrzcie, jakie sprytne. Patrzcie normalnie. Za spryciule tutaj normalnie to wymyślili. Nie, czekaj. To koniec. Shift. Nie dojdę tam. A to co się stało? O, ale coś ładnie pachnie. Jestem głodny. Ale nie, jeszcze muszę nagrać odcinek. Dobra. Aha! Teraz dość często będą... Dużo rzadziej będą się pojawiać odcinki, ale jak już będą się pojawiać, to w ilości 2 albo 3. Także też nie ma co wybrzedzać, nie ma co narzekać. Może co 2 dni, co 3 będę wrzucał z jakiejś gry. Ale też się zobaczycie, zresztą jestem zajęty Divinity 2. Dlatego też mam ograniczony czas. Będę mógł chyba w poniedziałki nagrywać odcinki rano, ponieważ taki fajny plan lekcji mi się udał, że zaczynam na 11 i mam tylko 4 lekcje. Fuck yeah. Tak, co ja tutaj miałem zrobić? Aha, tak, dobra. Pójdziemy sobie tutaj. I zobaczymy, co jest z tym. Co jest z tym mieczem. Aha, nie mam dużej ilości złota.
Dawaj to dziadzie. Cieciu jeden. No jest, ja pierdzielę. Za chwilę wam wytłumaczę, dlaczego nie mam złota. Ale na razie muszę zidentyfikować to główienko. O fuck, ostrze chaosu. Takie silne, takie fajne, a ja nie jestem wojownikiem, no rzesz, ja cię kręcę. A co nam zostaje? No sprzedamy to, no i tyle. Trochę mało kasy, no ale jest. Aha, miałem wam powiedzieć, dlaczego tak mało kasy. Dziękuję bardzo. <laughs> Teraz tak. I teraz tylko nabijać level. Dziękuję bardzo, troszeczkę się zająłem, troszeczkę sprzedawałem rzeczy. No i tak jakoś wyszło. No. Co tutaj jeszcze? Tutaj się przejdziemy na bok. Albo nie, albo nie. Będę kończył już ten odcinek. Pewnie będzie krótki, no ale sorry ludzie. Zrobiłem to, co zrobiłem. Przedstawiłem wam to, co w kilka dni zrobiłem. Nie umiem się teraz wysłowić. Przepraszam. Przepraszam bardzo za to i ten. Czekajcie na nowy odcinek. A na razie jeszcze sobie pójdę tak, tutaj. Tutaj w bok. O, uderzy. Jest! Fuck yeah! Oho, ho, patrz jak fajnie. Widzicie? No i jest uderzenie meteoru. Uderzenie meteoru, tak. Jeszcze, o, hu, hu, hu. Dobra. Zapomniałem, że tutaj w ogóle takie coś jest. A to co to jest? Teksturki. Dobra. Pójdziemy jeszcze sobie na dół. Widzę, że tutaj jest dość dużo tych wężusiów, które mnie za chwilę zabiją. Chyba że przeczytam sobie to.
That was agreeable.
Hehe. <laughs> Dobra. Zobaczymy, ile będziemy teraz z tego uderzać. Dobra. Bardzo mi to pasuje. <laughs> Raz pajączek poszedł. Wężusia na 3. Czekajcie, chyba jeszcze zdążę dobić level. Czy nie zdążę? Kurde. Nie zdążę, ale w następnym odcinku obiecuję to zrobić. Wężuś. Chodź tu.
<laughs> Tak, bardzo miła niespodzianka. To jest bardzo miła niespodzianka ze strony gry, że takie coś zrobiła. A na razie żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Koniec.